Witam Was wszystkich, kochani, bardzo serdecznie. W tym filmiku będziemy odpowiadać na pytanie, które zadała mi Oliwia na grupie Darmowe Wróżby Tarot, Runy i inne um, na Facebook'u. Pytanie dotyczyło tego, czy do pracy w tym roku lepiej wyjechać za granicę, czy zostać w Polsce. Zaraz sobie na to odpowiemy. Użyjemy oczywiście kart um, podróżniczych jako taka ogólna energia na zadane pytanie, czyli taka ogólna odpowiedź za pomocą jednej karty, a później rozłożymy sobie karty Lenormand i zobaczymy, jak nam to po prostu będzie dalej a, wyglądało. Dobra, zobaczmy. Oliwia. Praca za granicą czy w Polsce? Zobaczmy. Mówiłem jedną, jak zwykle wyjąłem trzy. Wiesz co, kochana, teoretycznie to... Teoretycznie to masz tutaj bardziej odpowiedź, że szczerze powiedziawszy powinnaś bardziej zastanowić się nad tym, co wprowadziłoby mniejszy zamęt do twojego życia. Ze względu na to, że z całą tą przeprowadzką i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej za granicę byłoby strasznie dużo do roboty, to powiem Ci szczerze, że to jest dla Ciebie lepsze. Ponieważ przy karcie zamętu, czyli przy karcie dużych zmian, dużego działania, czegoś, co cały czas żyje i jest w ruchu, masz kartę swoją, masz kartę kobiety, masz kartę zamętu i sukcesu, tak? Przy tym, co jest cały czas w ruchu, to, co cały czas się dzieje i cały czas w jakiś sposób jest tutaj chaotyczne, czyli te zmiany i tak dalej, zmiany, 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 czyli zmiana także kraju, miejsca zamieszkania, masz kartę sukcesu, więc sądzę, że to byłby lepszy plan, ażeby po prostu wyjechać, niż zostać po prostu tutaj um, w kraju. Zobaczymy, jak nam to będzie wyglądało oczywiście w rozkładzie kart, w wielkiej tablicy, a nie tylko i wyłącznie w samym w samych trzech kartach podróżniczych. Oliwia, praca za granicą czy w Polsce? Zaraz sobie zobaczymy. Co my tu będziemy mieć? Jak zwykle mi się w kamerze nie mieści. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, mamy dziewięć. Lecimy. Mhm. Wiesz co, kochana, powiem Ci szczerze, z ręką na sercu, że na, na ten najbliższy rok, na najbliższy rok, ja bym został w Polsce.
W przyszłym roku bym wyjechał. Dlaczego? Już Ci tłumaczę, patrząc tutaj oczywiście po kartach, tak? Na najbliższy rok, tak na najbliższy czas dookoła karty kotwicy, czyli życia zawodowego, mamy kartę niedźwiedzia, czyli tej naszej ojczyzny, matczyzny, tak? To jest karta opiekuńcza, to jest karta naszej przynależności, więc sądzę, że tutaj mamy, um, więc sądzę, że tutaj mamy jak najbardziej wskazanie dotyczące właśnie zostania w Polsce. Dodatkowo mamy kartę drzewa, czyli zostań tam, gdzie są twoje korzenie, zostań tam, gdzie um, twoje korzenie, twoja rodzina, tak? Mamy kartę bociana, który mi się chciał, nie chciał w jakiś sposób też zawsze z Polską kojarzył, jeżeli patrzymy po kartach Lenormand. Więc ogólnie rzecz ujmując, mamy tutaj informację w kartach, że na dzień dzisiejszy byłoby lepszym pomysłem, żebyś została w kraju, szczególnie, że twoja karta leży nam tutaj bardzo blisko tej pracy. Karta statku, która mówi nam o dalekich wyjazdach. Mamy przy tym kartę, kartę trumny, kartę góry, kartę chmur, kartę mm, księgi. Niefajne karty mamy tutaj okalające kartę wyjazdową, żeby można było stwierdzić, że lepszym pomysłem, lepszym planem byłoby dla Ciebie wyjechanie. Ja sądzę, że zostanie w Polsce, zostanie w kraju byłoby dla Ciebie lepsze. Po zdobyciu odpowiedniego wykształcenia, jakichś kursów, szkoleń, warsztatów, um, nie wiem, dodatkowego kierunku, jakiegoś studium szkoły policealnej, po czymś takim masz o wiele większą możliwość wybicia się za granicą, ponieważ karty pokazują, w momencie zdobycia innego wykształcenia masz bardzo dużą możliwość fajnego zarobku za granicą. Do tego czasu niestety musisz chciał, nie chciał przekoczować w Polsce. I także też ja sądzę, że powinnaś poczynić ze względu na to, że karty pokazują tutaj, że lepsze warunki pracy, lepsze um, godziny, możliwości godzinowe, w ten sposób bym to ujął, masz przy swoim kraju. Jeśli chodzi o sytuację finansową, powiem szczerze, że także pieniądze, karta domu, pieniądze dom, to masz pieniądze, które są przy domu, tak? Blisko, masz możliwość zarobku. Yy, więc sądzę, że na dzień dzisiejszy to ty powinnaś jak najbardziej zostać tutaj w kraju. Przynajmniej takie jest moje zdanie i moich kart. No w karcie, w domu, w domu kotwicy, czyli w domu życia zawodowego masz kartę koniczyny, czyli kartę zastanawiania, nie koniczyny, przepraszam, drogi, czyli kartę zastanawiania się, podejmowania ważniejszych decyzji dotyczących życia zawodowego. Natomiast powiem Ci szczerze, że to nadal nie jest tutaj połączenie świadczące o wyjazdach. Ja sądzę, że Ty na ten rok, na najbliższy czas powinnaś zostać w Polsce. Ja tu jeszcze dla samego po prostu już sztuka dla sztuki dopytam się Tarota, ze względu na to, że ja w kartach Lenormand mam już całkowitą odpowiedź. Natomiast zobaczymy, co tutaj oczywiście Tarot powie, tak na wszelaki wypadek. Pokazuje mi się u Ciebie, za przeproszeniem, w żaden sposób nie urażając Twoich umiejętności ani możliwości, braki w wykształceniu, karty wiedzy na negatywie. Więc ja sądzę, że tak jak mówię, dodatkowo jako karta um, domina, dominanta, domina, nie wiem jak to określić nawet, najważniejsza karta, korona rozkładów, w ten sposób to ujmijmy. Um, Mamy kartę maga, czyli przede wszystkim zdobywania doświadczenia i zdobywania dodatkowej wiedzy, kształcenia się dalej. Na rezultacie mamy kartę papieża, to też jest karta tradycji, to też jest karta tego, co nam jest dobrze znane, więc sądzę, że tutaj jak najbardziej pokazuje nam się Polska, żebyś tutaj została. No będzie, nie, nie będzie najłatwiej, natomiast sądzę, że powinna zostać tutaj ze względu na to, że na dzień dzisiejszy wyjazd za granicę mógłby spowodować u Ciebie bardzo duże problemy. E, ogólnie rzecz ujmując z e, bytem i z pracą, więc ja sądzę, że po prostu powinnaś zostać. E, dodatkowo, tak jak mówię, do, doszkolić się, dokształcić, rozwijać i tak dalej, i tak dalej. Ja sądzę, że Ty powinnaś iść e, w kierunku po prostu studiowania czegoś. Karty edukacji, karty edukacji, karty e, uczelni są tutaj całkiem dobrze otoczone, natomiast e, robisz sobie trochę, robisz sobie trochę kuku za przeproszeniem, nie chcąc się dalej rozwijać, więc sądzę, że powinnaś sobie ten temat akurat dość solidniej przemyśleć. No. Natomiast jaką decyzję podejmiesz, to oczywiście jest tylko i wyłącznie zależne od Ciebie, także kochana, ja Ci dziękuję bardzo, trzymam za Ciebie kciuki i życzę wszystkiego dobrego.